Najgroźniejsze wypadki województwo dolnośląskie. Województwo dolnośląskie bije rekordy, jeśli chodzi o ilość i skalę wypadków na drogach. Poniżej prezentujemy fotorelacje z najbardziej niebezpiecznych wypadków na tym terenie. Gdzie na Dolnym Śląsku sprzedać auto powypadkowe? Telefon 508 508 532 codziennie od 8 do 22 godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro@paulacar.pl. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości MMS pod numerem 508 508 532. Skup aut powypadkowych uszkodzonych osobowych ciężarowych motocykli itd. Skupowane roczniki 2003-2014 z terenu całego kraju i z zagranicy.